Hej dziewczynki. Chyba że oglądają mnie też jacyś mężczyźni. To hej wszystkim. Będziemy otwierać paczuszki. Nie tylko z Allegro. Mam 3, 4, 5 paczuszek dla Was. Właściwie dla siebie. Ale chcę Wam pokazać, co kupiłam. Pierwsza paczuszka jest z AliExpress. I zamówiłam lakier hybrydowy. Jest to ten lakier. Z tym, że ja zamówiłam kilka różnych lakierów, żeby sprawdzić, która firma jest taka godna polecenia. Jest to taki śliwkowy kolor. Bardzo mi się podoba. Nie wiem, czy wy go widzicie. Jeśli nie, to zrobimy na wzorniku. Następnie mamy AliExpress, bo oni w takich fajnych małych kopertkach wysyłają. Też lakier hybrydowy z Blink numer 74. Jest to taka mięta, o ile wzornik odpowiada. No, troszkę się różni, no ale niedużo. To jest to. I oczywiście pomaziałam. Co my tu jeszcze mamy? Jeszcze jedną paczkę z Polski, więc to jest Allegro. I z Allegro mamy naboje do pióra. Niebieskie, fioletowe i chyba też niebieskie. Dostałam w prezencie od mojego przyjaciela pióro. Bardzo się z tego powodu cieszę, bo dawno nie pisałam piórem. Przydałoby się. I kupiłam naboje sobie. Największa paczka to jest prawdopodobnie lakier, szampon do włosów farbowanych. Specjalny, że tak powiem, moja fryzjerka mi go poleciła, żeby nie mieć białych, żółtych odcieni na włosach, które są jakoś tak na blond zrobione. Stwierdziła, że jest zarąbisty.
Więc go kupiłam. I to jest taka wielka butla. Firma Fanola No Yellow szampon. On zostawia taki niebieski kolor na włosach. I powiem Wam, że jak go dłużej przytrzymiecie, to potrafi być nawet do 2-3 myć na włosach. Więc sprawdzimy. Otwieramy kolejne paczuszki dziewczynki, kochane moje. Już Wam pokazuję, co my tu mamy, ale podejrzewam, że same lakiery. To jest z Blinka, dziesiątka. Piękny kolor i dużo ładniejszy niż na wzorniku. Bardzo mi się podoba. Dobrze, następny będzie z Rosalind. Wszystkie dziewczyny go polecają na forach, że jest super. Nie mam cierpliwości do otwierania takich małych zameczków. I zobaczmy kolor, jak bardzo się różni. Powiem Wam, że prawie w ogóle. Minimalnie jeden odcień, ale też śliczny. O, to jest duża paczka, a w paczce pewnie malutka. Tak, jeden lakier. Tak jak Wam powiedziałam wcześniej, zamówiłam kilka różnych lakierów z różnych firm, żeby na własnej skórze sprawdzić. Fajne takie cappuccino. I też niestety się różni od wzornika. Myślę, że to widać. Ale kolor jest ładny, takie cappuccino. Dobra. I ostatnią mamy przesyłkę z Polski. To już zamówiłam sobie na Allegro. Już Wam pokazuję. To są korektory z Eveline'u. Dwa odcienie, ponieważ nie byłam pewna, a w sklepie, gdzie mieszkam, nie było próbki, więc stwierdziłam, że zamówię dwa, jeden będzie na zimę, jeden teraz. I to są numerki, one mają tu gdzieś numerek. Ten ciemniejszy to jest 05 Nude i 04 Light. I do tego zamówiłam sobie taki prosty grzybyczek do brwi.
Do brwi. Chodziło mi o to, żeby to było bardzo prosto. O, coś wypełzło, ale to się utnie. Bo mam podobny gdzieś, o tu, lekko używany, także się tym nie przejmujcie. I on jest tutaj taki wycięty bardziej. Więc chciałam jeszcze taki jeden prosty, bo mi chyba wygodniej tym prostym robić. Ten zaokrąglony się nadaje do rzęs, natomiast ten prosty do brwi. Proszę bardzo. Dobra, to będziemy otwierać zaraz następne paczuszki. Dziewczynki, na tą paczuszkę czekałam długo, długo, znaczy długo. W sensie, że bardzo jej wyczekiwałam i nie mogłam się doczekać, że przyjdzie. Ja ogólnie uwielbiam, jak w domu pięknie pachnie. Podejrzewam, że większość z Was też. Poza tymi dziewczynami, które są alergikami albo astmatyczkami, to dusi. Ale ponieważ stwierdziłam, że tradycyjne woski z tych znanych firm, nie będę wymieniać nazwy, bo nie wypada, są dosyć drogie, postanowiłam na próbę zamówić coś tańszego i też dostępnego na naszej stronie internetowej, w sensie wosk do aromaterapii. Pięknie pachną. Zobaczymy, jak będą się przy spalaniu zachowywać, czy też będą pięknie pachniały. Strona, o której mówię, na której zamówiłam woski, ja Wam dam oczywiście link, ale jest to Allegro. Tutaj mamy taki koncentrat zapachu, który może być do świeczek. Nie wiem, czemu pachnie bardziej cynamonowo. No może mi się wydaje, może faktycznie koncentrat ma taki bardzo wzmożony ten zapach. A ten już ładniej. No, więc tak sobie wymyśliłam, że zamówię coś tańszego, dużo tańszego. A propos wosków, czy wy wiecie, jak się prawidłowo pali wosk? To nie jest tak, że kładziecie na kominek cały wosk, podpalacie świeczkę i już. Nie. Prawidłową metodą palenia wosku jest dodanie za pierwszym razem, jeśli mamy puste to miejsce na wosk. Ja daję pół takiego malutkiego jak to.
Pół daję takiego malutkiego jak to. Z tych większych, bo to jest duża różnica jednak, daję 1/4 takiego wosku. I później, jeśli świeczki się palą 4, te podgrzewacze 4 godziny, tak około. Więc jeśli po 2 godzinach już nic nie czuję, po prostu dosypuję kawalątek. Ale kawalątek nie cały od razu, tylko po prostu stopniowo dodaję do tej pierwszej partii kolejną i kolejną i kolejną. I tak przedłuża się zapach wosku w domu. Więc to jest jedno. Teraz mam jeszcze dwie paczki z AliExpress. O, pokażę. O. Tak to rozpakowałam, że nic nie rozpakowałam. Aha. To są wsówki. Generalnie zamówiłam je dla córki między innymi. Nie wiem, czy jej się będą podobać. Ale już Wam pokazuję. Wsówka i kształt nożyczek. Nieduże, ale powinny robić wrażenie we włosach. I tu pewnie będzie lakier hybrydowy, kolejny, do wypróbowania. Się chyba rozlał z Rosalind. Nawet na pewno się rozlał, ale nic to. Zobaczcie, jaki ładny kolor. Taki chabrowo-fioletowy z drobinkami. Może przybliżę Wam. To jest najlepsza jakość, którą zdołam osiągnąć. Pokazując Wam. Kolor mniej więcej się zgadza z tym, co jest na ekranie. I drobinki. Muszę go tylko czymś wytrzeć. Nie wygląda, żeby go tam brakowało. Mimo wszystko się wylał. No i będziemy otwierać kolejne paczuszki, żebyście miały co oglądać. <clears throat> Tutaj w tej przesyłeczce nie wiem, co mam. A nie chcę jej przeciąć, bo ona taka jest troszkę cieniutka, nawet bardzo. I trudno wyczuć, co może być w środku. Może zrobimy to sposobem. O. I mój sposób był taki, że wyciągłam folię transferową.
Już Wam pokażę. Sprzedawca to dosyć nieciekawie zapakował, ale myślę, że dużej straty z tego powodu nie będzie. Pojedyncze kwiatuszki będą ładnie wyglądały na pazurkach. Tutaj jest coś bardzo mocno zapakowane i też trudno wyczuć, co tu jest. Już Wam pokazuję. Naklejki na paznokcie, ale takie dosyć nietypowe, bo one nie są wodne, to po pierwsze. Po drugie, można je wtopić w hybrydę, w żel. Zamówiłam je z tego względu, że mają fajną otoczkę. Jest ich tu 24. Nie wiem, czy tyle miało być. Myślałam, że tego będzie mniej, ale nie przeszkadza mi, jak jest więcej. Takie mam założenie. Teraz tutaj mamy taki fajny rulonik. I w tym ruloniku Wam powiem od razu, że jest naklejka na lodówkę, tylko jeszcze nie wiem, jak się do niej dobrać, żeby jej nie uszkodzić. Chciałam odświeżyć coś w kuchni, żeby jakoś tak ładniej to wyglądało. No i znalazłam na AliExpress naklejki. Różne były pingwinki, były jakieś kwiatki, bratki, takie dziwne czasami rzeczy. Jak dla mnie dziwnie by to wyglądało na lodówce. A ja zamówiłam sobie, z tego co pamiętam, taką buźkę z rączkami, która klepie się, gładzi się po brzuszku. Ja wam pewnie i tak tego w całości nie pokażę. A nie wiem, czy tu jest wzór na to. Nie ma. Rozpakowuje się z drugiej strony pewnie. O. Dobra. Czyli buźka i łapki. Możecie sobie to przykleić na szerszą lodówkę niż to, co ja mam. Bo to już jest dowolna interpretacja tego. To zwinę. Bo do lodówki to jeszcze trochę czasu, zanim dojdę z ogarnięciem. Nożyczki mi przy okazji spadły. Dobra. Co mamy tu?
Też naklejki, tyle że wodne tym razem. I motyw, który mi się podobał, to są motylki, takie jakby tło akwarelowe jest pod spodem. Tu są sowy, piórka. Co my tu jeszcze mamy? Jakieś babeczki. Nie wiem, czy ja te kobietki zamawiałam, ale wątpię, może taki był zestaw po prostu. Chodziło mi głównie o to, żeby tutaj były takie pastele. Żeby to było wykończone tak pastelowo. Spróbuję Wam to doświetlić. O, coś takiego pastelowego. Już niedługo będzie nowa lampa, dziewczynki, więc się jeszcze troszkę uzbrójcie w cierpliwość. Mam nadzieję, że wtedy będzie dużo, dużo, dużo lepiej. Jakoś tak wyjątkowo partia tych paczuszek jest tak popakowana, że trudno wyczuć przez kopertę, co jest w środku. Ale tu już wiem, że to jest róż. Róż zapakowany w folijkę. Uwielbiam po prostu je rozpakować zawsze. Mam problem, więc dobrze, że tym razem nie mam paznokci, więc nie mam co połamać. I już otwieramy, pokażemy Wam, jak to wygląda. Wkoło mnie jest pełno kopert pootwieranych. O! Kolor jest taki sobie, bardzo taki pomarańczowy, taki, no taki ocieplający, bym powiedziała. I ten róż będzie fajnie się wtapia. Wy tego nie będziecie widzieć teraz na mojej ręce, ale bardzo fajnie się wtopił. Kolor ma taki bardzo cieplutki, czyli coś, co ja bardzo chciałam. Mamy jeszcze dwie koperty. I się dobierzemy do tej. A tutaj mamy chyba kredki do oczu w takiej kredce. Tak. Bardzo takie połyskujące. To jest ten efekt glitter. Chciałam coś takiego na lato, ale chyba się jesień robi nam pomału. Nie wiem, czy ja to jeszcze wykorzystam. Czerwony. Też bardzo chciałam.
Na moim blogu będzie oczywiście ocena tych wszystkich produktów, jak one się spisały. Aż jestem ciekawa, jak długo się ta kredka utrzymie i jak, o jeszcze jedna, i jak ten róż. Ta jest zafoliowana, widzę. To ją odpakujemy. Inna firma. Czy w ogóle ma jakąś firmę? No to też ma, dobra. Nie zauważyłam. Zawracam honor. I ta jest złota. Nie, bo mi się folia klei. Elektryzuje mi się. Ta jest złota. Piękne, połyskujące kolory do wykończenia makijażu lub zrobienia jakiegoś tam akcentu przy matowych cieniach. I myślę, dziewczynki, że to jest wszystko, co Wam dzisiaj chciałam pokazać. Opis tych produktów, jak one się sprawdzają, będziecie miały na stronie paznokciowepomysły.pl, gdzie zapraszam, bo jest tam troszkę więcej niż w filmiku, dlatego że filmik sklejam, a później, zanim on się opublikuje, ja recenzuję te produkty i jeśli mi się uda i zdążę. I generalnie na blogu jest opis tych produktów, czego nie mogę już dokleić do filmu, który jest już opublikowany, więc polecam tam też zaglądnąć. Na stronie Facebooka tylko odwrotna nazwa jest, nie paznokciowe pomysły, tylko pomysły paznokciowe. Możecie same zamieszczać swoje zdjęcia pazurków, swoich dzieł. Najlepiej, gdyby to nie były zdjęcia, które już tam gdzieś po sieci krążą i są z zagranicy, tylko chodzi o własne prace. I mamy też Instagram, jeśli ktoś chce. Tak samo jak nazwa bloga, Paznokciowe Pomysły. Więc kto chce, subskrybuje, daje łapkę w górę. Naprawdę miło mi widzieć, że jest nas z dnia na dzień coraz więcej i moja praca zaczyna przynosić mi satysfakcję. Przynosić satysfakcję z tego, co robię. Dobra, dziewczynki, bo się rozgadałam. Do następnego filmiku. Pozdrawiam Was cieplutko. Pa!